Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Yy, nie wiem, którym już, jakimś może osiemnastym? Nie ma ruiny, po prostu sztos, słuchajcie. Jest ze mną Torgus, w sensie w grze. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Torgus ogólnie będzie chodził gdzieś po kątach, obczajał ludzi pokryjomu i no. To jest Torgus właśnie. Tak się rozglądam, jestem w takim do dupy miejscu. No, za siebie raczej... Fuck.
I see 'em bloom for me and
Za siebie raczej nie ma sensu. Nie wiem, czy ona mnie widziała.
I think to myself,
Bo beczka, słuchajcie, beczka zawsze ten ogień i to światło jest takie mocne, że nie ma opcji, żeby was zobaczyła. Kurde, zobaczyła mnie niestety. O kurde, jeszcze lepiej. A przeszła przez okno, dobra. O, Jezus!
I think to myself, what a wonderful.
No, ona jest jakaś naprawdę. Nie da się jej w ogóle... Słuchajcie, nie da się jej oślepić. Tu jest totem, widzę. To jest totem. Trzeba go... Słuchajcie, trzeba go zniszczyć. Nie wiem, jak to zrobię. Wiglowanie się raczej nie ma sensu, bo tu jest zaraz hak. Tyle tych pułapek zdążyła nasrać? Po prostu nie mogę w to uwierzyć. No pewnie, jeszcze pode mnie. Mhm. Teraz pytanie za sto punktów, czy mi ktoś pomoże? Mhm. Tam się leczy, ta co tutaj była, tam ktoś naprawia i tutaj ktoś się kitra. To może być Torgus. <laughs> Nawet jeśli ten mecz się nie uda, to wiecie, że ja w odcinku zawsze stawiam taki mecz na rozgrzewkę najpierw, więc spoko. I raz, i dwa. Uważaj na pułapkę. <laughs> No, oczywiście. <laughs> Bo dobra. Poszła za Torgusem, oczywiście. Głupia sucz. No nie oślepię jej, bo jest źle. Jezus, nie wierzę. Wszędzie, na każdej palecie chyba.
No nie da się jej oślepić, to jest hit. Ma... Serio? Ma pewnie wzięte. Jest to paletka, jakby była. By mi uratowała dupę, tak? Bo da wisieć drugi raz. No. Ona jest ogólnie wolna, ale niestety... A, było tak blisko. Ale jakieś generatory ktoś naprawia nawet. Wow, to jest super. Ona tu się kręci, czy mi się tylko wydaje? Jeszcze będzie mi kampić tu? Uważaj na pułapkę. Wraca, nie bierz mnie! O, really. Mam borrow time. Także mógłbym dać się w sumie walnąć. A może po prostu... Jezu, gdzie tu mogę iść, żeby nic mnie nie zbiło? <laughs> Przepraszam bardzo. Czy to mnie uleczy? Jezus, ona robi hałas. To co za głupia tempa dzida. A masz klucz, tak? To wypadałoby znaleźć włas. Bo... Gdzie? Tam. Już umrę, jak nie powiesi. Nie może tak być. Słuchajcie, nie może. Dzięki, stara. Zniszczyli w końcu. Kuźwa teraz. Nie wiem. Czekajcie. Teraz mi się latarka skończy, ale... Ale chciałbym to zniszczyć. Nie wiem, co to było za ten, za klątwa, ale coś było. Ktoś musi po nią chodzić, bo ja już umrę, jak mi powiesi. No, musiałaś tak głośno to zrobić, spierdzielaj. Co ty myślisz, że ja już nie umrę? Ona tu idzie. Poszła se? Ta poszła do dupy na raki. Nie mogłem przeskoczyć. Dobrze jej tak. Przyszła, narobiła hałasu. Tam trzeba iść po kogoś. Dobra, poświęćmy się już. Jeden generator został, co prawda. Pewnie jest pułapeczka.
No, ona ma klucz w dodatku. Że co ja poradzę? Chodź. I can touch you. Gdzie ona idzie z nim? Z nią. To jest włas. Ona miała klucz. Ja bym ten klucz zabrał od niej. On już jest dostępny? Czy to nie ona miała klucz? Ona. Torgus, chodź tu. Torgus. Gdzie jest Torgus? Chodź tu! Nie wiem, gdzie on uciekł. Serio? No pewnie, jeszcze dalej trzeba było. Umrzemy wszyscy najwyżej, trudno, ale mogę to uciec. W sensie jest możliwość. Torgus wisiał już? O kuźwa. Bardzo przepraszam, <laughs> ale mnie goniła. Co miałem zrobić? Już mnie zobaczyła. Tylko ucieczka. Dobra, słuchajcie, widzimy się w jeszcze jednym. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej. Rip Torgus z ostatniego meczu. Niestety nie udało się go uratować. <laughs> Chyba ktoś się rozłączył, bo tak się długo wczytywało. Mhm. To się zapowiada naprawdę super mecz. Przeszukam to dla punktów tylko i wyłącznie dlatego. Teczka. Jeszcze jakaś badziewna w dodatku. No to co muszę, słuchajcie, robić Jena? No niestety. Teraz... O, patrzcie. Mówiłem, że Torgus się skrada po kątach i obserwuje wszystko? Macie dowód. <laughs> Ty podglądaczu. A gdzie mam perka, który... Nie mam. Wymieniłem go na adrenalinę chyba. Byśmy szybciej Jena skończyli. Za mną jest paleta, to wiem, że mogę uciec. Także spoko. Nienawidzę meczy, gdzie się gra w czwórkę, chociaż dzisiaj grałem sam gdzieś i, i był fajny. W ogóle większość fajnych meczy ja gram, jak nie nagrywam oczywiście, jakoś tak wtedy wychodzi. <laughs> Dobra, mamy jednego generatora. Torgus. Patrz, i uciekł. Uciekł, nie? Oczywiście, że uciekł. A jeszcze shift odruchowo nacisnąłem. Mi się adrenalin, yy, w sensie sprint burst zdobywał. Znaczy gonić go będzie, a nie przyjdzie do generatora i nie sprawdzi. Mam takie złe przeczucie, ale Torgus, patrzcie, ucieka, daje radę, patrzcie. Kiwanie się, level, ja pierdzielę. W sensie dobrze. Gdzie jest hak tutaj niby? Na górkę z nim pójdzie? Serio? Siema. Chodź, chodź. Już by chciał. Uwielbiam Sprint Bursta, bo on właśnie robi takie kutaśne rzeczy. Ma to jak leczyć się na oczach... <laughs> No tu jest Torgus. Myślałem, że skręci. Mam przerąbane. Jeszcze bym Torgusa wrąbał, bo on tutaj gdzieś klęczał przed chwilą. <laughs> Chyba. Chyba to był Torgus. Czy on ma wzięte szamotanie zrobione więcej procent? <laughs> Mi się wydaje. Fajna jest ta kurtka, w sensie fajny ma kolor, kamizelka. Jeszcze muszę mu spodnie kupić. Jakieś normalne. Nienawidzę widma, ale nikt nie naprawia. O, ktoś naprawia, dobrze. To jest pewnie Torgus. Mi się kitra po bokach. O. Instaheal by się przydało w takich momentach. Tak, czyli to jest Torgus, dobrze myślałem. <laughs> Ale Jake. <laughs> Dzięki, kuźwa. Wcale nie boli, wcale nie słychać. Czym takie leczenie wolne, o co chodzi? Widzę go. Idzie do nas, w sensie w naszą stronę mniej więcej.
Czy on poszedł po nią, czy nie? Torgus, poszedłeś po nią! Boże, ale ma wzięte, że nie ma tego. Tu była paleta i tu też jest, ale nie zdążę. Dobra, no to zaczynamy zabawę. Ale wciąż dwa generatory potrzebne. Dlaczego nie widzę nikogo? O, widzę, dobra. Teraz ja pójdę na górkę. Czekajcie, to jest Meg. Piękne niebo, prawda? Taka gwieździsta noc w ogóle. Czekajcie. O, generator zrobię. O, kuźwa. Tylko w którą stronę mam uciec? Tego nie wiem. Żadną nie będzie dobrze, bo on będzie za mną łaził teraz. Gdzieś do paletki by się przydało. Gdzieś to powinna być. Kiedyś była. Pewnie napatoczę na niego sam z siebie. To jest moje szczęście. Czekajcie, no musi być tu paleta gdzieś chyba, nie? Mówiłem, że się na niego napatoczę. Dostał na pysk. Teraz to ja już umrę. Ma wzięte, że nie ma tego. Cześć, Torgus. <laughs> Ten się tu skradać będzie, ja po prostu nie wierzę. Nie widzę go. To nie jest dobre miejsce, żeby uciekać. Not at all. Myślicie, że mam jakieś szanse się uleczyć? I almost got it. Pięknie, słuchajcie, udało się jakoś. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Teraz jeszcze jeden generator. I z głowy. Apteczka mi się kończy.
Nie wiem. Może tu coś, może klucz i ucieknę klapą, jak znajdę. To by było mistrzostwo świata. Zobaczcie. Klucz. Zielony klucz? Po co mi zielony? Nie chcę takiej nagrody. Ale klucz to klucz. Tumberski chciał klucz, to dostał, ale nie powiedział jaki, nie? <laughs> A jest tu piwnica? Nie ma. Gdzie jest? Gdzie jest generator jakiś, który mógłbym naprawić? Nie jeszcze. I jeszcze nie. Mam wrażenie, że tu będzie przechodzić. Torgus polazł. Dobra. <laughs> A już też chciałem. Specjalnie sprint braz zużyłem. Generator, który tamten może chodzi. No, na umrze już. Fajnie. Nic nie chodzi. On tu przyjedzie na stówę. Nikt nie ucieknie. Wiem, że jedna brama jest tam na wprost, a druga? Gdzie? A tu jest klapa. Jeszcze Noet. Zajebiście. Torgus też już umrze? Nie, Torgus. Czekajcie. Drugi raz. Tu jest klapa. Hmm. On mnie i tak zaciupie. Ała. <laughs> Ała. Jeśli Torgus mógłeś szybciej umrzeć, to jeszcze bym uciekł. Ale jazda. I tak nam dobrze poszło, także spoko. Gdyby tamten klucz okazał się fioletowym, to na pewno bym z niego teraz skorzystał i by było wszystko super. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku i na razie. Cześć.